Lider Konfederacji jest moim gościem. Chciałbym zadać mojemu gościowi pytanie, czy zgadza się ze Sławomirem Mentzenem. Tym Sławomirem Mentzenem, który mówił, znowu wyszliśmy na wariatów. I mówił, że fakty są takie, że Grzegorz Braun zaszkodził Konfederacji. No i teraz Grzegorz Braun został odwieszony. Nie wiem, co prawda, jak wyglądało zawieszanie i odwieszanie, no ale jest taka procedura u was i już jest pełnoprawnym członkiem Konfederacji. Znowu się kochamy.
Tak, natomiast czy z czym się zgadzam, że znowu wyszliśmy na wariatów?
Tak.
Tak, znowu wyszliśmy na wariatów, cały czas się z tym zgadzam. Ta akcja z gaśnicą nam nie pomogła, no i nie była czymś, czego w danym momencie oczekiwaliśmy od Grzegorza Brauna.
No to Braun powinien być odwieszony.
Klub zdecydował jednogłośnie, że powinien być odwieszony.
Pan dyplomatycznie nie wziął udziału w głosowaniu.
Akurat nie było mnie wtedy w Warszawie.
Zatrzasnął się pan w toalecie.
W Toruniu wtedy byłem, a na klubie nie głosujemy zdalnie.
Toruniu w toalecie. Ja pytam poważnie. A jakby pan był, to jakby pan głosował?
Na szczęście nie musiałem się na ten temat zastanawiać.
No dobrze, dobrze.
Natomiast byłem wielkim zwolennikiem zawieszenia Grzegorza Brauna.
To nie jest coś takiego
Publicznie zawieszenia.
zawieszenia czy wyrzucenia.
Głosowałem za zawieszeniem Grzegorza Brauna. Nie mieliśmy głosowania w sprawie wyrzucenia Grzegorza Brauna. Uważam, że tego rodzaju akcje nam oczywiście nie pomagają. Musimy sobie to omówić z Grzegorzem Braunem, ponieważ zupełnie na pierwszy rzut oka widać, że mamy w tym momencie różne trochę cele.
A co pan chce omawiać z Braunem, który spory rozwiązuje za pomocą gaśnicy? I to gaśnicy... Znaczy, samo gaszenie świec chanukowych to jedno, ale on tą gaśnicą potraktował również panią, która tam stała.
Tak jak powiedziałem, głęboko się nie zgadzam z tym, co tam się wydarzyło. To nie było tylko złe, niewłaściwe, to jeszcze było też szkodliwe, czyli to nie gorzej niż zbrodnia. To jeszcze błąd był do tego, więc całkowicie się nie zgadzam.
To błąd, tak.
Musimy sobie z Grzegorzem Braunem usiąść i zastanowić się, gdzie my chcemy być za rok. Jakie mamy cele, jakie mamy ambicje, jakimi metodami chcemy je osiągnąć i zobaczyć, czy te cele, ambicje są ze sobą zbieżne, bo być może nie są.
Powiem uczciwie, ja jestem zmęczony pytaniem was o Brauna, ale to wy ciągle wymyślacie, a to go zawieszamy i dyskutujemy na ten temat, a to go odwieszamy i mówimy, że wszystko jest w porządku, a to pan teraz mówi, że pan będzie jakąś reedukację Grzegorzowi Braunowi przeprowadzał, czyli usiądziemy i może mu wytłumaczymy, wiesz, Grzegorz, nie rób tak, bo to nam szkodzi. Grzegorz Braun, jeśli się nie mylę, jest po 50, nie no, nie mylę się, jest po 50. Chciałby go pan reedukować, tam wytłumaczyć mu, Grzesiu, słuchaj, to się tak nie robi?
Nie powiedziałem, że będę go edukował albo reedukował, tylko że będę z nim rozmawiał.
A o czym chciałby pan z nim rozmawiać?
O życiu oraz o polityce, o tym, czy...
Ja wiem, to
Bo wie pan, ileś lat temu, 4, 5 już prawie, pojechałem do Grzegorza Brauna zaprosić go do Konfederacji. Umówiliśmy się na pewien wspólny projekt i ten projekt już ma parę lat. Wtedy z całą pewnością mieliśmy synergię naszych elektoratów, mieliśmy synergię naszych działań i musimy się wspólnie zastanowić, czy ona dalej istnieje.
jak się pan zastanawia, to do jakich wniosków dochodzi?
Że obecnie to niekoniecznie.